Kochanie, jestem dżentelmenem? Tak, jestem dżentelmenem. O, bardzo dobrze. Cześć! Witam w kolejnym filmiku. Dżentelmeni, faceci, którzy są mili dla kobiet, robią dobre uczynki w stosunku do pań, w stosunku do tych starszych, do tych młodszych. Czy ich nie ma? Według mnie nie. Według mnie nie. Ja sam staram się być dżentelmenem w stosunku do kobiet. W stosunku najbardziej staram się być dżentelmenem dla mojej kobiety, dla mojej dziewczyny, to wiadome. Ale takie małe drobnostki typu otwieranie drzwi, noszenie torby cięższej, pomoc przy jakichś trudniejszych rzeczach, otworzeniem czegoś i tak dalej, są to małe, drobne szczegóły, które jako my, faceci, musimy robić. No panowie, musimy się wziąć i robić te rzeczy, żeby naszym kobietom, ogólnie wszystkim dziewczynom sprawić przyjemność. Często właśnie ostatnio można zauważyć, przynajmniej ja zauważyłem, że niektóre dziewczyny mówią, prawdziwych dżentelmenów już nie ma, albo że gdzie ci faceci, gdzie oni się podzieli. I jestem zdania, że wszyscy faceci chcą i mają zamiar pomóc kobiecie, ale kobiety odstraszają dżentelmenów. Może to dziwnie brzmi, ale taka jest prawda. Na przykład ostatnio widziałem sytuację, kiedy chłopak otwierał drzwi, przepuszczał kobiety. Tam nie pamiętam, ile przeszło, ale sporo ich przeszło. Żadna nie powiedziała dziękuję. Żadna. Przechodziły jakby nigdy nic, gdyby to było ich obowiązkiem otworzenie tych drzwi i tak dalej. To jest z jednej strony prawdą, facet powinien otwierać drzwi kobiecie, ale kobieta powinna to docenić, powiedzieć dziękuję, chociaż te dziękuję, wystarczy dziękuję. Albo na przykład pani starsza w autobusie, wstajesz, dajesz jej to miejsce, to jest też forma bycia dżentelmenem. Wstanie, ustąpienie miejsca starszej osobie, nawet facetowi. W pewien sposób to jest. Nie usłyszeć słowa dziękuję, to jest takie, że później ci się nie chce tego robić, mimo że powinieneś. Zauważyłem właśnie, że dziewczyny w młodym wieku nie doceniają facetów, którzy starają się być dżentelmenami właśnie. Nawet jeżeli on, powiedzmy, nie będzie się starał o wasze względy, tylko chce być miły, no to należy, te słowa uznania się w jego kierunku należą. No to co do panów, pamiętajcie, otwierajcie drzwi dziewczynom, nieście im jakieś ciężkie torby, pomagajcie im w ciężkich sytuacjach, na przykład nawet z słoikiem, jak nie potrafią sobie otworzyć tego słoika. Ale co do pań, miejcie na uwadze to, że faceci chcą być tymi dżentelmenami i oczekują zawsze tego słowa dziękuję, tego małego słowa uznania, bo to jest takie, że jednak oni zauważą, że to doceniacie i chcecie, żeby oni się pojawiali w waszym życiu właśnie ci dżentelmeni.
Bądźcie dżentelmenami nie tylko dla swoich kobiet, ale dla wszystkich dziewczyn, bo to jest najważniejsze. Zbliżają się w ogóle walentynki, to tym bardziej powinniście być tymi dżentelmenami i zachowywać się ok w stosunku do kobiet. I mi na przykład sprawia radość otwieranie drzwi mojej dziewczynie, bądź jakakolwiek pomoc, ale jeżeli gdzieś idę, to zawsze staram się być w stosunku do kobiet dżentelmenem i staram się być miły. Czasami jest to odwrotnie odbierane, że w ogóle zabiegam o jakiś względny, chociaż tego nie robię, po prostu staram się być miły. A, i jeszcze do pań. Wiem, że też jakby ugniatanie, że tak powiem, tych dżentelmenów, czyli w ogóle wrzucanie ich do kosza i tak dalej, jest spowodowane też przez panie feministki, bo panie feministki chcą być tak niezależne, że one same chcą sobie otwierać drzwi, że one same chcą sobie otwierać słoiki, chcą być niezależne. Jak facet za nie płaci na randce, to już w ogóle czują się strasznie, okropnie, w ogóle jak tak może być? A dla mnie zapłacenie za randkę, czyli w jakiejś restauracji jest niczym złym. To jest normalna sprawa, którą jako facet powinienem zrobić. Wiadomo, później jak jesteście w związku dłużej, to możecie tam się dzielić jakimiś drobnostkami, jeżeli chodzi o rachunki czy tak dalej, ale to w innym filmiku. Więc podsumowując, panowie, bądźcie dżentelmenami, starajcie się robić dobre uczynki w stosunku do kobiet. Niech zauważą, niech nie myślą, że dżentelmenów już nie ma. A co do pań, docencie. Docencie przede wszystkim, że facet stara się być tym dżentelmenem, bo jak sami widzicie, no jednak dużo ich nie zostało. Z jednej strony właśnie przez to takie niedziękowanie, niedocenianie tego, ale jak zaczniecie to robić, to założę się, że oni zaczną się pojawiać w waszym życiu. Jeżeli podobał wam się ten filmik, dajcie łapki w górę, panowie jak i panie, subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał mnie, dżentelmena. Tak, jestem dżentelmenem. Przepraszam, że nie jestem w garniturze, ale go po prostu nie mam tutaj we Wrocławiu, więc nie mogłem się ubrać adekwatnie do tego filmiku. Mam nadzieję, że i tak mi dacie łapki w górę i będziecie subskrybować mój kanał. Także dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.